Trening split, inaczej mówiąc trening dzielony, polega na wykonaniu każdej grupy mięśniowej jeden raz w tygodniu. Jest to przeciwieństwo treningu full body workout, gdzie wykonujemy całe ciało na jednej sesji treningowej. Do głównych takich zalet treningu split możemy zaliczyć zdecydowanie większą stymulację mięśniową poprzez wykonywanie większej liczby ćwiczeń na daną grupę mięśniową podczas jednostki treningowej. Jednak nie jest to zdecydowanie trening dla osób początkujących, gdyż takie osoby zdecydowanie więcej wyniosą z treningu full body workout. Trening split jest skierowany tutaj do osób średnio, jak i bardzo zaawansowanych. Jeżeli chodzi o ilość wykonywanych sesji treningowych w ciągu tygodnia, to już jest bardzo kwestia indywidualna i zależy od naszych predyspozycji, jak i również od wytrenowania. Zakłada się tutaj od trzech do sześciu jednostek treningowych w ciągu tygodnia. Jednak ja wychodzę z założenia, że takim najbardziej optymalną liczbą są tutaj cztery treningi i najlepiej je tutaj rozłożyć z podziałem klatka piersiowa z bicepsem, barki z tricepsem i plecy i nogi robimy na oddzielnej sesji treningowej, ze względu iż one wymagają tutaj największego wkładu energetycznego podczas treningu. Mam nadzieję, że teraz będziecie wiedzieli, jaki trening wybrać oraz czym się kierować tutaj przy doborze swojego schematu, czyli podziału na grupy mięśniowe i jakie zalety są treningu split.